Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy Bóg próbuje się z tobą bezpośrednio skontaktować? A co, jeśli te drobne znaki, które odczuwasz w swoim ciele, takie jak nagłe ciarki lub niewytłumaczalne uczucie spokoju, to coś więcej niż przypadek? Ojciec Pio, jeden z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego, wierzył, że Bóg wykorzystuje nasze ciało, aby komunikować się z nami w tajemniczy, ale potężny sposób. Te znaki mogą być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby głębiej połączyć się z boskością. W tym tekście omówimy 7 fizycznych znaków, które według nauk Ojca Pio mogą oznaczać, że Bóg próbuje z tobą rozmawiać. Te znaki nie są jedynie przelotnymi odczuciami, niosą głębokie znaczenie i mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz obecność Boga w swoim życiu. Zwracanie uwagi na te znaki jest kluczowe dla umocnienia swojej wiary i duchowości. Uwaga! Piąty znak jest najważniejszy ze wszystkich. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś niewytłumaczalnego, zjawiska, którego nie da się pojąć, to może być moment, w którym Bóg był najbliżej ciebie. Jednak zanim dojdziemy do tego punktu, ważne jest, aby zrozumieć, jak działają te znaki i dlaczego powinieneś na nie zwracać uwagę. Czy kiedykolwiek odczuwałeś niespodziewane ciarki podczas modlitwy lub może lekkie uczucie nacisku na klatce piersiowej, jakbyś był prowadzony do przemyślenia czegoś ważnego? Każdy z tych znaków ma specyficzne znaczenie, a w trakcie lektury dowiesz się nie tylko, jak je rozpoznawać, ale także jak właściwie na nie reagować. Dlatego zostań z nami do końca. Piąty znak może być tym, czego potrzebujesz, aby w pełni zrozumieć, co Bóg próbuje ci przekazać. Dodatkowo przygotowaliśmy małą książeczkę z modlitwami, dostępną jako e-book w naszym sklepie internetowym, aby pomóc ci jeszcze bardziej wzmocnić swoją wiarę. Jest ona dostępna w symbolicznej cenie, a każdy zakup nie tylko wzbogaci twoje życie duchowe, ale także pomoże utrzymać nasz kanał na YouTube, dzięki czemu będziemy mogli dalej szerzyć przesłanie Ojca Pio do większej liczby osób. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli kontynuować tę misję wiary i nadziei. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnych nowych treści i podziel się tym filmem, aby rozprzestrzeniać nadzieję i wiarę. Skomentuj amen poniżej, aby Ojciec Pio mógł pobłogosławić wszystkich, którzy oglądają i słuchają tej wiadomości. Znak 1. Niewytłumaczalne ciarki, boski dotyk. Wyobraź sobie, że siedzisz w ciszy, a nagle po twoim ciele przechodzą ciarki. Nie ma wiatru, nie jest zimno, ale coś w tobie reaguje. To pierwszy fizyczny znak, który wielu ludzi opisuje jako boski dotyk. Ojciec Pio wierzył, że w momentach refleksji lub modlitwy Bóg może objawiać swoją obecność poprzez ten delikatny, lecz znaczący fizyczny znak. Te ciarki to nie tylko naturalna reakcja ciała, ale sposób, w jaki twoja dusza odpowiada na kontakt z sakrum.
Przypomnij sobie ostatni raz, kiedy to się stało. Czy modliłeś się, rozmyślałeś lub byłeś wątpliwy? Co czułeś potem? Nauczenie się rozpoznawania tych ciar jako boskiego znaku to kluczowy krok w umacnianiu swojej duchowości. Znak 2. Uczucie nacisku na klatce piersiowej, wezwanie do refleksji. Czy kiedykolwiek odczuwałeś nagły nacisk na klatce piersiowej, jakby coś ciągnęło cię do przemyślenia swoich decyzji? Ojciec Pio wierzył, że to uczucie jest jednym z najpotężniejszych znaków, że Bóg próbuje się z tobą skontaktować. W przeciwieństwie do fizycznego dyskomfortu, ten nacisk nie ma medycznego podłoża, ale pojawia się z duchowej potrzeby zwrócenia uwagi. Pojawia się w momentach wątpliwości, zamętu lub głębokiego smutku. Kiedy poczujesz ten nacisk na klatce piersiowej, potraktuj to jako okazję do introspekcji, moment na modlitwę i prośbę o mądrość. To uczucie to zaproszenie Boga do refleksji nad swoimi wyborami i ponownego przemyślenia swojej drogi. Znak 3. Niepohamowane łzy, oczyszczenie duszy. Czy zdarzyło ci się płakać bez wyraźnego powodu, z łzami płynącymi niepowstrzymanie? Ojciec Pio widział te łzy jako potężny znak Boga. Wierzył, że w pewnych sytuacjach niekontrolowany płacz nie jest jedynie wyrazem emocji, ale formą duchowego oczyszczenia, gdzie Bóg pracuje bezpośrednio nad naszą duszą. Te łzy pojawiają się, gdy jesteśmy przytłoczeni troskami, lękami lub nawet winami z przeszłości. Dla Ojca Pio płacz w ten sposób to uwolnienie nagromadzonych emocji i pozwolenie Bogu na oczyszczenie naszego ducha, otwierając drogę do przebaczenia, wdzięczności i głębszego połączenia z Bogiem. Znak 4. Nagłe zimno, obecność niebiańska. W momentach niepokoju lub wątpliwości, czy kiedykolwiek poczułeś nagłe zimno, nawet w ciepłym otoczeniu? Dla Ojca Pio to zjawisko wskazywało na obecność niebiańską u twojego boku. Nagłe zimno to fizyczny znak, że anioł lub Duch Święty jest obok ciebie, prowadząc twoje myśli i chroniąc twoją drogę. To zimno należy traktować jako przypomnienie, że nie jesteś sam, nawet w najtrudniejszych momentach. Znak 5. Niespodziewany zapach, woń świętości. Czy kiedykolwiek poczułeś przyjemny zapach, jak aromat kwiatów lub kadzidła, bez widocznego źródła? Dla Ojca Pio był to jeden z najjaśniejszych znaków obecności Boga. Niespodziewane pojawienie się przyjemnych zapachów, szczególnie podczas modlitwy lub refleksji, jest niezawodnym znakiem, że Bóg, święty lub nawet anioł jest u twojego boku. Znak 6. Głos wewnętrzny, Słowo Boże w twoim sercu. Czy kiedykolwiek miałeś momenty, w których, mimo że nikt nie był w pobliżu, słyszałeś wyraźny głos wewnątrz siebie, prowadzący twoje myśli i decyzje? Ojciec Pio nauczał, że ten wewnętrzny głos jest jedną z najoczywistszych form, w jakich Bóg przemawia bezpośrednio do twojego serca. To nie jest słyszalny głos w tradycyjnym sensie, ale wewnętrzne prowadzenie, które przynosi pokój i jasność, nawet w trudnych chwilach. Znak 7. Ciepło w ciele, boska energia. Podczas modlitwy lub głębokiej introspekcji, czy kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalne ciepło rozprzestrzeniające się po całym ciele? Dla Ojca Pio to ciepło jest wyraźnym znakiem obecności Boga. Wierzył, że to uczucie ciepła jest bezpośrednią manifestacją boskiej energii przepływającej przez nasze ciało, przypominając nam, że Duch Święty jest blisko, oferując pocieszenie, przewodnictwo i uzdrowienie. Te fizyczne znaki, nauczane przez Ojca Pio, to sposoby, w jakie Bóg komunikuje się z nami, zapraszając nas do umocnienia naszej wiary i pogłębienia naszego duchowego połączenia. Rozpoznając i akceptując te znaki, otwieramy się na bardziej intensywną i transformującą obecność Boga w naszym życiu. Nie zapomnij, nasza książeczka z modlitwami jest dostępna jako e-book w naszym sklepie internetowym, aby pomóc Ci utrzymać to połączenie z boskością. Cena jest symboliczna, a Twoja pomoc jest kluczowa, abyśmy mogli utrzymać nasz kanał i dalej szerzyć słowo Ojca Pio do większej liczby ludzi na całym świecie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnych nowych treści i podziel się tym filmem, aby rozprzestrzeniać nadzieję i wiarę. Skomentuj amen poniżej, aby Ojciec Pio mógł pobłogosławić wszystkich, którzy oglądają i słuchają tej wiadomości.